Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Poprosiłam Państwa o to spotkanie, dlatego że dzisiaj PiS przedstawił propozycję zmian w ustawie oświatowej, która ma być sentymentalnym powrotem do przeszłości, czyli do sytuacji, w której obowiązek szkolny będą miały dzieci siedmioletnie, a sześcioletnie tylko wtedy, kiedy rodzice będą tego chcieli. W dodatku dla pewnej grupy dzieci będzie to wymagało również potwierdzenia opinią poradni psychologiczno-pedagogicznej. W moim odczuciu jest to dewastacja bardzo dobrze funkcjonującego systemu i jest to podcinanie skrzydeł dzieciom. Otóż tak przedziwnie się składa, że w ponad 130 krajach świata dzieci rozpoczynają naukę w wieku lat 6 albo nawet i wcześniej. Pani premier Szydło mówiła, że najważniejszym słowem w ciągu najbliższych lat będzie słowo rozwój. Tymczasem te propozycje są daleko idącym krokiem wstecz. Otóż ja nie rozumiem, dlaczego PiS pokłada tak niewielką wiarę w umiejętności polskich sześciolatków. Jak to jest możliwe, że w większości krajów świata dzieci są gotowe do tego, żeby edukację szkolną zaczynać w wieku lat 6 albo nawet i wcześniej, natomiast polskie dzieci zdaniem PiSu to są jakieś dziwne dzieci, które powinny zaczynać tę naukę rok później. Jesteśmy w dosyć fortunnej sytuacji, dlatego że sześcioletnie dzieci mamy w edukacji szkolnej od wielu lat. Przypomnę, że pierwsza grupa sześciolatków, które mogły pójść do klasy pierwszej bez specjalnego orzeczenia poradni psychologiczno-pedagogicznej, to są dzieci, które w tym roku, w roku 2015, skończyły szkołę podstawową. I okazało się, że te dzieci sześcioletnie napisały egzamin szóstoklasisty znacznie lepiej niż dzieci siedmioletnie. To nie była duża grupa dzieci, natomiast z całą świadomością można stwierdzić, że jeżeli te dzieci napisały ten sprawdzian szóstoklasisty lepiej niż siedmiolatki, to można przypuszczać, że generalnie dzieci sześcioletnie nie są słabsze od dzieci siedmioletnich. Co spowoduje sytuacja przedstawiona przez PiS? Otóż nadejdzie 1 września roku 2016 i wtedy do szkoły będzie gotowych 91 tysięcy dzieci siedmioletnich. To są te dzieci, które zostały odroczone, te 21% dzieci, które zostały odroczone w roku 2015. Tych dzieci powinno być znacznie więcej, powinno być około 400 tysięcy i to oznacza sytuację, w której nauczyciel wczesnoszkolny przyjdzie przejąć pierwszą klasę po to, żeby z nią pracować przez 3 lata i tej pierwszej klasy nie będzie. Dla około 20 tysięcy nauczycieli wczesnoszkolnych, którzy powinni zacząć pracować z pierwszą klasą, oznacza to 3 lata bez pracy, ponieważ nie będą mieli dzieci, z którymi będą mogli pracować. Rozumiem, że w takich największych miastach uda się, biorąc pod uwagę te 91 tysięcy dzieci, uzbierać klasę. W małych miejscowościach to będzie oznaczało sytuację, w której będzie dziecko jedno, dwójka, trójka, nie więcej.
Kiedy pytaliśmy w Sejmie, co to będzie oznaczało dla tych dzieci, pani wiceminister Wargocka mówiła, a to żaden problem, dlatego że przecież istnieją klasy łączone. W związku z tym te dzieci po prostu się dołączy do klasy drugiej i nie będzie kłopotu. Pytanie, jak to się ma do tych znaków zapytania, które pani minister Anna Zalewska stawiała, zanim została ministrem, uważając, że to nie jest dobre, kiedy dzieci sześcioletnie są w tej samej grupie z dziećmi siedmioletnimi. Teraz możemy mieć sytuację, w której te dzieci sześcioletnie znajdą się w tej samej klasie z dziećmi ośmioletnimi, skoro sześciolatki będą chciały pójść do szkoły i zaraz będą w drugiej klasie. Mam poczucie, że PiS bardzo rozpaczliwie poszukuje sposobu, żeby te klasy w roku 2016 nie były puste. I bardzo liczy na taki instrument, który naprawdę wydaje się instrumentem kuriozalnym, to znaczy na sytuację, w której rodzice sami zdecydują, że ich dziecko zostanie na drugi rok w tej samej klasie. Nie wiem, czy Państwo zwróciliście na ten zapis w projekcie ustawy. Tam jest napisane wprost, że rodzic, jeżeli będzie chciał pozostawić dziecko na drugi rok w tej samej klasie, to po prostu do końca marca musi się z taką informacją zwrócić do dyrektora szkoły. No to już jest taka propozycja, która jest dla zdecydowanej większości dzieci krzywdząca, bo albo mamy dzieci, które sobie dobrze radzą w pierwszej klasie i w ogóle nie ma żadnej potrzeby, żeby one były w tej pierwszej klasie po raz drugi, a jeżeli są dzieci, które mają jakiś kłopot, to tym dzieciom trzeba pomóc. I na pewno nie będzie najefektywniejszą pomocą pomoc, w której one będą musiały dokładnie robić od litery A do litery Z to samo, tylko w innej grupie dzieci z inną panią. Więc to jest taka rozpaczliwa próba, myślę, ratowania emocji nauczycieli, żeby oni się nie bali, że zostaną bez pracy, natomiast absolutnie nie pomyślano tutaj o dzieciach. Ale jest następny kłopot, który się z tym wiąże, ponieważ jeżeli to dzieci siedmioletnie mają pójść do pierwszej klasy, a nie sześcioletnie, to znaczy, że te dzieci, które teraz mają 5 lat i mają obowiązkową edukację przedszkolną, to są dzieci, które powinny pozostać drugi rok w tej samej klasie, tylko w klasie przedszkolnej. Czyli znowu mamy podwójną <laughs> sytuację, znaczy mamy i w szkole, i w przedszkolu sytuację, w której całą dużą grupę dzieci skazuje się na to, że będą 2 lata robiły to samo. Jak to się ma do słowa rozwój, to naprawdę strasznie trudno się domyśleć. To oczywiście nie koniec tych kłopotów, dlatego że jeżeli dzieci sześcioletnie zostaną w przedszkolu, no to wtedy jest pytanie, czy będzie miejsce w przedszkolu dla dzieci trzyletnich. Dzisiaj mamy taką sytuację, że rzeczywiście Nie we wszystkich, ale w wielu przedszkolach mamy więcej miejsca niż mieliśmy wcześniej, ponieważ sześciolatki są w szkole i w związku z tym rzeczywiście można zaproponować opiekę dzieciom młodszym. To nie koniec problemów, ponieważ następny problem to jest podstawa programowa. To jest podstawa programowa, która dzisiaj jest zaproponowana dla dzieci sześcioletnich. W związku z tym jest pytanie, czy te dzieci, które pójdą do szkoły w wieku lat 7, no raczej nie w roku 2016, bo po prostu ich nie będzie, ale później będą pracowały na tej podstawie czy na innej. Jeśli będą pracowały na innej, to rozumiem, tę podstawę trzeba solidnie przygotować i to nie dla jednego rocznika dzieci, tylko przygotowuje się podstawę programową dla całego etapu nauczania, to potem należy do tej nowej podstawy programowej napisać nowe podręczniki. Dlatego, że podręcznik to jest taki materiał, taka książka, która jest zaaprobowana przez MEN i ona musi być zgodna z podstawą programową. To oczywiście powoduje nie tylko wielki wysiłek, nie tylko wielkie zamieszanie, ale również powoduje bardzo wielkie koszty. I chciałabym wiedzieć, czy ministerstwo zdaje sobie z tego sprawę, a przede wszystkim chciałabym wiedzieć i będę o to pytać, czy samorządy już <laughs> policzyły, jaki to będzie koszt dla nich. Ta sytuacja w roku 2016, czyli tego prawie pustego rocznika, to też musimy mieć świadomość, to będzie sytuacja, która się będzie ciągnęła przez wszystkie etapy edukacji. Znaczy to będzie pusty rocznik pierwszej klasy, potem drugiej, potem trzeciej i tak aż do matury, w której będzie uczestniczyło znacznie mniej osób i później braku osób, które mogłyby podjąć wyższe studia. I tak naprawdę podstawowe pytanie, które tutaj się pojawia, to jest po co? To znaczy po co wkładać tak wiele wysiłku, energii i pieniędzy, jeżeli to, co jest ważne w edukacji, jest zupełnie w innym miejscu. To znaczy chciałabym, żeby pani minister edukacji sięgnęła po różne opinie, dyskusje, książki, które zostały napisane w ostatnim czasie, bo przecież państwo wiecie, że przez cały świat przetacza się debata o tym, czym powinna być edukacja XXI wieku. To znaczy, jakich umiejętności powinna uczyć młodych ludzi po to, żeby wchodząc w dorosłość dobrze sobie w tej dorosłości radzili. I już nikt nie ma wątpliwości, że te oczekiwania wobec edukacji XXI wieku są nieco inne niż w wieku XX, kiedy z dużym prawdopodobieństwem absolwenci szkół wykonywali tę samą pracę, ten sam zawód przez całe życie. Już dzisiaj wiemy, że musimy postawić na umiejętności miękkie, że musimy uczyć współpracy, że musimy otwierać młodzież na sytuacje ryzykowne, w takim sensie podejmowania ryzyka przy odrabianiu zadań, znaczy <laughs> różnych rzeczy, które się wydarzają na lekcji, umiejętności umiejętności wyciągania wniosków z porażek. To jest sytuacja, która wymaga zupełnie innego podejścia do ucznia, jeżeli chodzi o nauczyciela. Nauczyciel musi zejść z tego piedestału bycia nauczycielem stojącym pod tablicą i przekazującym wiedzę w jedną stronę. On musi być przewodnikiem. W związku z tym my musimy mieć zupełnie inne oczekiwania wobec nauczycieli i ponieważ wszyscy kończyliśmy szkołę w innej sytuacji, w innym wieku, to sami tego nie potrafimy. Musimy dać nauczycielom narzędzia do tego, żeby potrafili inaczej pracować z dziećmi niż pracowano wcześniej. I mogę Państwu zagwarantować, że te propozycje PiS-u ani o jeden centymetr nie przybliżą nas do edukacji XXI wieku. Wręcz odwrotnie, to jest naprawdę, no mam takie przeświadczenie, sentymentalny powrót do przeszłości, czyli do czasów, kiedy byliśmy piękni, młodzi i zaczynaliśmy szkołę w wieku lat 7, więc niech będzie tak samo, jak było wcześniej. Oczywiście człowiek, który nie zajmuje się edukacją, ma pełne prawo do tego, żeby opierać się na sentymentach, no natomiast minister edukacji musi wiedzieć, jak powinna wyglądać edukacja w XXI wieku. Także tutaj te oczekiwania wobec edukacji i te propozycje PiS-u absolutnie się rozmijają. Macie jakieś pytania do mnie? To jest demontaż, tak, ja uważam, że to jest demontaż i naprawdę podstawowe pytanie jest po co? Znaczy po co stwarzać sytuację, w której dziecko w pierwszej klasie miałoby być w tej pierwszej klasie po raz drugi? Po co stwarzać sytuację, w której dziecko, które dzisiaj jest w przedszkolu i ma obowiązkową edukację przedszkolną, miałoby być poddane tej edukacji przedszkolnej po raz drugi? Po co stwarzać sytuację, w której około 20 tysięcy nauczycieli wczesnoszkolnych nie będzie miało przez 3 lata pracy, a później ta sytuacja dotknie nauczycieli w kolejnych etapach edukacji, kiedy dobrze wiemy, że sześciolatki sobie w szkole radzą. Inaczej byśmy rozmawiali pewnie 7-8 lat temu, bo wtedy moglibyśmy się zastanawiać, czy na pewno sześciolatki sobie dobrze radzą. Dzisiaj to już wiemy, że sobie radzą. I dzisiaj również wiemy, że polskie szkoły są na to przygotowane. Ja przypomnę, że kiedy zostałam ministrem edukacji, musiałam uczciwie powiedzieć, że nie wiem, czy szkoły są przygotowane na edukację sześciolatków. To stworzyłam mapę, na mapie powiesiłam wszystkie szkoły podstawowe w Polsce, poprosiłam o wypełnienie ankiet dyrektorów szkół, rady rodziców, wysłałam do każdej szkoły wizytatora. Była infolinia, więc każdy rodzic zaniepokojony sytuacją szkoły mógł się do nas odezwać i wtedy już mieliśmy jasność. Wiedzieliśmy, że jest 120 szkół, z którymi, biorąc pod uwagę 12,5 tysiąca wszystkich szkół w Polsce, wiedzieliśmy, że jest 120 szkół, w których na pewno trzeba jeszcze coś zrobić. I kiedy padały zarzuty, że polskie szkoły są nieprzygotowane, to ja pytałam o to, jaki to jest adres, miejsce, numer domu. I wtedy się okazało, że już tych informacji Jeżeli pytałam o konkret, to to się gdzieś rozmywało. I mamy drugi rok edukacji szkolnej sześciolatków. No i na pewno te szkoły teraz nie są gorzej przygotowane niż były rok temu. W ciągu ostatnich wielu lat włożyliśmy dużo pieniędzy w przygotowanie infrastruktury, ale również tak przygotowaliśmy przepisy prawa, żeby nauczyciel wczesnoszkolny miał bardzo dużą wolność w prowadzeniu lekcji. Więc jeżeli był jakiś problem dla rodziców, który ja szanuję, to znaczy takie przeświadczenie, że ta edukacja przedszkolna jest taka miękka, przyjazna, natomiast edukacja szkolna to jest takie przejście z tego przyjaznego świata przedszkola do takiego rygoru szkoły, no to powiem tak, nie musi to tak wyglądać. Wszystko w rękach nauczyciela. Nauczyciel wczesnoszkolny ma 3 lata na to, żeby przygotować dzieci do następnego etapu edukacji. Nie, może zapomnieć o tym, że istnieje jakiś rytm szkoły, dzwonek, przerwa, dzwonek, lekcja. Naprawdę ma bardzo dużą dowolność, tylko jest pytanie, czy z niej korzysta. W każdej klasie jest kącik zabaw. Absolutnie apelujemy i namawiamy do tego, żeby nauczyciele wczesnoszkolni z tej wolności po prostu korzystali, ponieważ absolutnie i ta podstawa <laughs> programowa, i ta wolność nie nakłada na nauczyciela obowiązku trzymania dzieci w ławkach 45 minut.